Hejo, hej, jest piątek, ósma dziesięć, ja się właśnie obudziłam. Zresztą jak widać i słychać, mam ją Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog z dzisiejszego dnia, czyli dwadzieścia cztery godziny z mojego życia. Dziś jest mój pierwszy piątek na uczelni e, i dziś mam dwa zajęcia. Chciałabym zrobić trochę rzeczy, mam tam całą rozpiskę rzeczy, którą bym chciała dziś zrobić. E, I prawdopodobnie dzisiaj jeszcze pójdę na ognisko, więc zobaczymy, co to się wszystko potoczy, jak to się wszystko ułoży dzisiejszego dnia. A jak Wam taki filmik się podoba, no to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja już lecę, lecę do ubikacji, umyć twarz, umyć zęby, potem jakieś śniadanie zjeść i tak krok po kroku, żeby ten dzień dzisiaj minął. Ogólnie coś czuję, że mi gardło boli i tak trochę, mm, ogólnie boli mnie przez cały tydzień, ale chyba dziś najbardziej. Dwa dni temu miałam największy katar, a dziś e, czuję gardło, więc nie jest zbyt fajnie, ale okej. Mam nadzieję, że będę w stanie pójść na ognisko. Więc ja zmykam i do zobaczenia później. Niż planowałam, po prostu tak stałam przed budzikiem. To teraz mam chwilę czasu na książkę, poczytam sobie około dwadzieścia minut książkę Beloved, czyli kolejny tom Corinne Michel. Książka, romans fajny, dobrze mi się go czyta, ale minus za bardzo dużo literówek, za dużo brakujących słów, za inne słowa niż powinny być w tłumaczeniu, więc bardzo duży minus. Mnie to jakoś super teraz nie drażni, mam taki po prostu dni, że mnie to nie drażni, ale normalnie to bym nie była w stanie tego czytać za bardzo. Jest tego dość sporo, więc korekta, korekta, jeszcze raz korekta. A ja teraz lecę już czytać, jestem na pięćdziesiątym drugim procencie i fajna historia Johnsona i Catherine, po prostu się bardzo fajnie czyta, um, w sumie Jacksona tak naprawdę. Bardzo fajnie się czyta i jestem zainteresowana, co będzie dalej, mimo tego, że już znam zakończenie po pierwszych dwóch tomach, które czytałam wcześniej. Więc no cóż, lecę czytać.
Mm, hejo, chyba już powinnam się w sumie uczesać tak naprawdę, bo jest dziewiąta czterdzieści. E, I cóż, ja teraz sobie siedzę na komputerze, robię kilka rzeczy na komputerze, że tak powiem, i tak to jest... Mhm. Po prostu muszę szczotkę zabrać i się w końcu uczesać, żeby to jakoś wyglądało. Dobra. I ja zrobiłam sobie drugą herbatę, tym razem z miodem i z imbirem, żeby troszkę po prostu moje gardło tak wróciło do sprawności. A ja teraz robię rzecz, którą chciałam zrobić jutro, czyli robię nam taki plan dla R W S S-u, kiedy, gdzie możemy pójść przeprowadzić wybory na starostów i starościny roczników grup, bo chcemy to przeprowadzić w następnym tygodniu, więc czeka nas super intensywny czas. No i właśnie teraz tym to się lekko zajmuję, żebyśmy to już po prostu mieli tak w sumie w miarę um, unormowane, żebyśmy wiedzieli, gdzie, kiedy możemy pójść. No i co, ja teraz lecę to robić i potem polecę na zajęcia, bo mam mm, tak mniej więcej jeszcze godzinę pobytu w akademiku, żeby zdążyć na spokojnie na zajęcia dzisiejsze. Ale w ogóle w tym tutaj kadrze wygląda, że mam tak ciemno-brązowe włosy. A to w ogóle nie jest prawda, bo ja mam taki ciemny blond, a tu w ogóle wyglądają tak inaczej <laughs> niż zawsze. Dobra, ja zmykam i do zobaczenia później. Okej, hejo, jestem w niedostatku czasu, bo się nie zorientowałam, że już jest czterdzieści dwa, a mam czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć autobusy, na którym zdążę na uczelnię, więc muszę się szybko ogarnąć. A to, co robiłam, to po prostu zajęło mi bardzo dużo czasu i tak <laughs> już tego czasu w ogóle nie mam. Więc no cóż, szybko się spakowałam i chyba nawet dzisiaj nie pomaluję rzęs, bo zawsze maluję, ale chyba po prostu już nie mam na to czasu, a nawet nie wiem, gdzie mam tusz do rzęs, żeby było śmieszniej. Więc dziś będzie super <laughs> zagmatwany dzień, już to widzę. Więc dobra, ja zmykam, bo, bo mam mało czasu. Coś mi ostatnio zegarek źle chodzi z tego, co widzę. A nie wiem, gdzie mam ten tusz do rzęs, więc lecę na zajęcia, żeby się na nie nie spóźnić. Ja jeszcze powinnam wskoczyć do dziekanatu, <laughs> a akurat na te zajęcia za bardzo się nie mogę dzisiaj spóźnić. Więc no cóż, ja już lecę. Dzisiaj tak trochę na luźno, bo mam bluzę, mam plecak, więc w taki sposób bardziej luźny dziś idę na uczelnię. <laughs> Do zobaczenia później. Dobra, istnieje mała, bo mała szansa, że zdążę na autobus. Tak idealnie na cyk przyjdę, więc zobaczymy, jak będą światła e, przy przystanku, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało.
<clears throat> Hej, hej, ja właśnie wróciłam z uczelni, jest y, za piętnaście czwarta, <laughs> o jednej, myślałam, że za wiele wcześniej. Jeszcze skoczyłam z koleżankami do Hebe, więc kupiłam sobie tusz do rzęs, ten, który chciałam, e, <laughs> ale był strasznie drogi, był na promocji, a i tak pomimo tego był drogi. Więc może Wam szybko pokażę zakupy, które zrobiłam, bo jeszcze skończyłam, skoczyłam do Lidla. Kupiłam cztery jabłka, dwie figi, bo figi były na promocji, są za dziewięćdziesiąt groszy, więc wzięłam. Dwie marchewki, za chwilę będę robić z nimi obiad, po prostu będę je gotowała razem z makaronem i to jest pyszny makaron. Czarne oliwki, bo mi się zachciało i tak chciałam je jutro kupić, więc stwierdziłam, że już kupię dzisiaj. Jeden serek, bo mi się <laughs> chciało serka. Serek do kanapki. Do tego tuńczyk, bo ja bez tuńczyka ostatnio nie potrafię żyć. Mam taki tuńczyk mniej więcej na cztery obiady. I pesto, kupiłam też pesto i w sumie to są chyba wszystkie zakupy, które zrobiłam. Tak, no i w sumie poczytuję sobie książkę. Teraz będę robić um, makaron właśnie z tuńczykiem, z pesto, z oliwkami, z marchewką, kukurydzą. I chyba tyle, tak naprawdę. Dobra, a teraz troszkę chcę odpocząć. Na tak mniej więcej dwudziestą, dwudziestą trzydzieści lecę na ognisko, bo zostałam zaproszona, więc lecę na ognisko dzisiaj. E, no i cóż, też Wam tam pokażę <laughs> troszkę, jak się pali ogień, że tak sobie zażartuję trochę. Mm, a teraz um, zobaczę, co tam mam jeszcze na mojej liście do zrobienia. Na mojej liście do zrobienia. Aha, post. Jeszcze będę publikowała też post na Facebooka Rwostowskiego. Więc w sumie to na razie tyle. Lecę jeść i zrobić sobie kawę, bo jestem dość bardzo zmęczona. Pomimo, że spałam i że się wyspałam, to po prostu dzisiejszy dzień był trochę męczący, <laughs> nawet mimo tego, że miałam tylko dwa zajęcia. Ale to było takie bardziej warsztatowe, bardziej właśnie praca w grupach, trochę psychologiczna, więc to też takie <laughs> jest. Niby było fajnie, śmiesznie, ale wciąż to jest trochę wymęczające. Więc dobra, ja zawijam <laughs> moje włosy w kucyk i lecę gotować, że tak powiem, i oglądać przy okazji serial, bo w ogóle zaczęłam oglądać serial Wielka Woda o fali powodziowej, która zbliża się do Wrocławia i muszę Wam powiedzieć, że mi się podoba, że po prostu mnie wciągnęło i jak dawno nie oglądałam serialu żadnego, tak ten faktycznie, tak <laughs> przynajmniej ogląda się przyjemnie i z chęcią. Jestem ciekawa, co będzie dalej, ale też może dlatego, że ja bardzo lubię takie właśnie filmy, seriale postapokaliptyczne, <laughs> na przykład przed, przed wielką wodą, czy właśnie przed jakimś tsunami, coś się dzieje, wszystkie te sztaby, ludzie nie chcą dowierzać i później wiecie, nagle to przychodzi, no jak faktycznie to była prawda. I to właśnie tak, właśnie tak zawsze mnie wkręcało, zawsze lubiłam oglądać, więc zaczęłam. W ogóle sorry, że tak dziwnie stoję, <laughs> ale tak ustawiłam dziwnie telefon, że tak powiem, i tyle. Dobra, do zobaczenia później.
Nie no, zrobiłam dzisiaj taki dobry obiad, ale jestem w szoku. Mam tutaj ogólnie mieszałam w dużej misce, żeby mm, czasem niczego nie wysypać, bo jednak tego coś sporo mi wyszło. I mam makaron pełnoziarnisty z kukurydzą, z tuńczykiem, z, oliwka, z czarnymi oliwkami, bo ja czarne oliwki uwielbiam. Do tego mam marchewkę gotowaną razem z makaronem. Mam pesto czerwone, passatę pomidorową, suszone mm, su-, przyprawy z suszonymi mm, pomidorami i suszony czosnek granulowany. I to wszystko jest wymieszane i to po prostu jest przepyszne. Lecę jeść, bo po prostu nie mogę się już nacieszyć tym smakiem. I lecę oglądać dalej odcinek, trzeci odcinek Wielkiej Wody, <laughs> więc y, do zobaczenia później. Kurczę, coś mi się wydaje, że kawa z mlekiem chyba już nie jest dla mnie, bo jakoś tak nie za dobrze się po niej czuję, a jak piłam czarną, to było super, więc chyba <laughs> muszę całkowicie zrezygnować z białej kawy. No ale cóż, to będzie czarne, jak coś, ale nieważne, <laughs> chodziło. Mówię do Was, bo jest już osiemnasta piętnaście i ja w sumie porobiłam kilka rzeczy, które miałam, bardzo się z tego powodu cieszę. Oglądam teraz sobie serial, wiecie, tak troszkę chilluję, coś tam niby robię, coś trochę właśnie odpoczywam i w sumie stwierdziłam, że chyba już dzisiaj tak po prostu podpoczywam do końca dnia, bo idę na ognisko, zostałam zaproszona na ognisko, <laughs> nie wiem, czy Wam to mówiłam, czy nie, do innego wydziału, a więc stwierdziłam, że pójdę, zjem, nie wiem, czy kiełbaskę, czy nie, jeszcze się zastanowię, może coś tam sobie wypiję, no tak troszkę po prostu posiedzieć ze znajomymi, których nie widziałam długo, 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 długo. Jest tam dość zimno, no ale to po prostu się ciepło ubiorę i tyle. E, I chyba tak po prostu już dzisiaj podpoczywam, a jutro po prostu <laughs> będę sobie po kolei robić wszystko, co mam zrobić. Jeszcze się zastanowię, bo jutro może um, pochodzę sobie po różnych rocznikach i tam będę przeprowadzała wybory. No ale jeszcze wiecie, takie fifty fifty. Zobaczymy, jak to się jutrzejszy dzień potoczy. No dobra, a ja lecę oglądać, jestem na czwartym odcinku i muszę Wam powiedzieć, <laughs> że ten serial mnie wciągnął, jestem ciekawa, co będzie dalej, a też zarazem się wzruszam, momentami nie mogę tego oglądać, mi się tak chce płakać, ale ja ogólnie przy dzisiaj przy dziwnych różnych momentach wzruszam, przy których <laughs> inni się nie wzruszają, więc wiecie, standardzik. E, dobra, ja lecę oglądać, tylko tak chciałam wam mini update'ik zrobić. Um, rozmawiałam jeszcze z mamą, o, tego nie powiedziałam. I w sumie może skończę ten odcinek oglądać i potem troszkę poczytam i potem się przebiorę w bluzę i pójdę na ognisko. Więc tak, będzie fajnie. Tak się nastawiam. <laughs> Pa, pa.
Okej, hejo, hejo, jest już około godziny dwudziestej piątej, w sumie ja już powinnam być jakiś czas temu, ale dopiero teraz skończyłam oglądać Wielką Wodę. Nie mogłam się oderwać, nie mogłam przestać oglądać, to jest tylko sześć odcinków, ale jeżeli lubicie takie właśnie filmy przed powodzią z sztabu zarządzania kryzysem, to Wam bardzo to bardzo polecam. Ja się wciągnęłam, nie mogłam przestać oglądać. Ogólnie jest to o powodzi we Wrocławiu, która faktycznie miała miejsce. Jest ogólnie oparte, zainspirowane faktami, ale jest dodane po prostu sytuacje <laughs> życiowe. Jak dla mnie za mało było odcinka o samej powodzi już, mogłoby być tego więcej, nie obraziłabym się w ogóle, ale i tak mi się super oglądało, tylko właśnie taki dostałam duży <laughs> niedosyt ze samego właśnie już sytuacji czasu powodzi, bo dużo było przed, ale mało było z powodzi. Ale jeżeli właśnie takie szukacie serialu mm, o takich po prostu kryzysowych sytuacjach, których nie do końca my jesteśmy w stanie zapobiec i też jak to się w ogóle stało, że ta powódź była we Wrocławiu, dlaczego nikt nie przeciwdziałał temu, mimo tego, że dało się, ale jak to się stało, że jednak się tego nie dało zrobić. Więc bardzo Wam polecam, mi się bardzo dobrze oglądało i jestem po prostu zachwycona. Z chęcią bym obejrzała to jeszcze raz od początku, nawet poleciłam mojej przyjaciółce Patty, która właśnie teraz mieszka we Wrocławiu, żeby sobie obejrzała. No i dobra, ja już, <laughs> jak widzicie, jestem w bluzie i lecę na ognisko. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt zimno, jeszcze ubieram ogólnie kurtkę. I no i cóż, zmykam e, troszkę pogrzać się przy ognisku. W sumie pierwsze ognisko w tym roku akademickim, się super cieszę. W moim ulubionym miejscu, czyli na Pszczółkach, jak to nazywam. No i cóż, <laughs> ja już lecę, bo muszę tam kawałek przejść, tak mniej więcej dwadzieścia trzydzieści minut na piechotę od mojego akademika. No i do zobaczenia już na miejscu. Hej, jest druga <laughs> dwadzieścia pięć. Ja przyszłam do akademika, byłam dziś na ognisku, jak widzieliście. Bardzo dobrze, dobrze się bawiłam, więc byłam <laughs> tak długo. Ogólnie miałam być tak maksymalnie do północy, myślałam, no ale wiecie, zeszło, jak zeszło. Po raz kolejny mi się udało mieć podwózkę pod akademik, więc się bardzo cieszę. A teraz już lecę, lecę spać, bo jestem bardzo zmęczona. E, I muszę tylko myć twarz, umyć zęby i <laughs> mogę iść spać. Ale właśnie lubię takie wyjścia ze znajomymi, z nie do końca znajomymi też, by właśnie tak się troszkę oderwać od tej codzienności i tak po prostu wychillować, więc się bardzo cieszę. No ale dobra, jak wam taki vlog z jednego dnia się podobał, to wiecie, łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja już zmykam. <laughs> Bye, bye.